Mów.
Ciri nie żyje.
Słucham?
Jak to się stało?
Znasz przepowiednie o białym zimnie.
Nie.
Ciri próbowała zapobiec zagładzie świata. I udało się. Ale zapłaciła najwyższą cenę.
Gdzie ciało?
Nie sądzę, by kiedykolwiek udało się jej odnaleźć.
Kto jeszcze wie?
Awalach. Elfi wiedzący, ale raczej go nie znajdziesz.
A Yennefer?
Postanowiła zostać na północy, jeśli nie masz nic przeciwko.
Nie mam. A co z tobą?
Po wojnie jest dużo roboty, ktoś na mnie czeka, nie twoja sprawa, ktoś na mnie czeka.
Ktoś na mnie czeka.
Triss Merigold? Nie bój się, nie zamierzam jej ścigać. Czy Cirilla mówiła coś? Chciała mi coś przekazać.
Żałowała, że nie może się pożegnać, nie wypadłeś za dobrze w roli ojca, wcale o tobie nie mówiła.
Nie rozmawialiśmy o tobie.
Rozumiem.
Jeśli to wszystko, pójdę już.
Nie wszystko, ale możesz odejść.
Papa Emhyr.
Wiedźminie, nie chcę was... Nie chcę cię więcej widzieć.